Dzień dobry, kłaniam się z Tajlandii z aktualnościami turystycznymi. Rząd ogłosił szczegóły otwarcia granic dla turystów od pierwszego listopada tego roku. I jak to wygląda? No jak w lesie kauczukowym. W skrócie, co zrobić, aby uniknąć yy, kwarantanny? Po pierwsze, trzeba mieć zaświadczenie o przyjęciu podwójnej dawki, wiadomo czego. Po drugie, trzeba mieć zaświadczenie o negatywnym teście P C R przed wylotem. I po trzecie, trzeba mieć zaświadczenie o negatywnym teście P C R po przylocie. Jak to wygląda w szczegółach? Po pierwsze, trzeba być na liście krajów, które są zwolnione z kwarantanny. Takich krajów jest czterdzieści sześć i Polska jest na tej liście. Po drugie, trzeba być, e, trzeba mieć zaświadczenie o przyjęciu podwójnej dawki, no wiadomo czego. Po trzecie, trzeba mieć zaświadczenie o, e, teście P C R, zaświadczenie o negatywnym wyniku. Po czwarte, trzeba mieć ubezpieczenie w kwocie nie niższej niż pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Po piąte, trzeba mieć potwierdzenie rezerwacji hotelu. Po szóste, po przylocie do Tajlandii trzeba zainstalować aplikację. Siódme, trzeba mieć negatywny wynik testu P C R, który należy zrobić w ciągu dwudziestu godzin od przylotu do Tajlandii. Zapraszam do komentarzy i dziękuję za uwagę.